Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na program Dziś w kibelku, a więc wspaniały program nadawany na antenie telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota, który jest wyjątkowy i ma za mało wyświetleń jak na swoją wyjątkowość, ponieważ w dzisiejszym wydaniu tego wspaniałego programu zajmiemy się bardzo ważnymi informacjami. I tak jak zazwyczaj ten program się zajmuje informacjami najważniejszymi, z tych najmniej najważniejszych, tam tak w tym przypadku zajmiemy się takimi realnie poważnymi wydarzeniami międzynarodowymi na skalę tak gdzieś od Bydgoszczy po, nie wiem, tak gdzieś, nie wiem, po Malbork, dobra, niech będzie, że od Bydgoszczy gdzieś po Malbork, więc takie naprawdę międzynarodowe sprawy to będą, bo zajmiemy się kwestią, jaką jest majówka, która właśnie dobiega końca i w tym roku jest długa, w tamtym roku była też długa, bo była też do tego samego dnia, do 4 maja, ale do tego zaraz przejdziemy. Bo najpierw się zajmiemy, czym jest majówka. I teraz każdy powie, że wie, że to jest długie wolne na początku maja, ale dlaczego ono jest? Jest to wynikiem splotu wielu świąt, które akurat w Polsce wypadają na początku maja, przez co po prostu i też zaczyna się tak, że jest ta cieplejszy początek wiosny się rozpoczyna. Charakteryzuje się on wtedy grillami, ogniskami, pierwszymi biwakami, po prostu pierwszymi takimi wakacjami, popularnie nazywanymi także wczasami, ale na trochę mniejszą skalę i przy jeszcze trochę chłodniejszych temperaturach niż już w czerwcu, lipcu czy w sierpniu, gdzie też już jest dość chłodno. Na pewno chłodniej niż w czerwcu i lipcu, ale jeszcze są ten etap wakacji szkolnych, że lipiec, sierpień. Nieważne, wracamy do głównego tematu, jakim jest sama majówka. Ten splot świąt wygląda następująco. 1 maja jest dzień wolny, ponieważ jest to święto pracy, czyli święto komunistyczne, jednakże ze względu na to, że każdy lubi mieć wolne, to zostało ono mimo upadku komunizmu pozostało w kalendarzu. To w ogóle ironiczne, że święto pracy jest dniem wolnym od pracy. Wspaniałe pomysły komunistyczne. 2 maja nie jest świętem obowiązkowo wolnym, ale wiele, wiele firm przez to, że kolejny dzień też jest wolny, jest zamknięte, w tym placówki edukacyjne, wiele przedsiębiorstw. Jest to także święto flagi narodowej. 3 maja jest święto Konstytucji 3 maja, o wow, która została uchwalona 3 maja, no kto by się spodziewał, w Warszawie, ale to mniejsza o to, co się z nią stało z konstytucją, ponieważ w tym roku mieliśmy jeszcze piękną rzecz, że 4 maja była niedziela, czyli ogólnopolski, jak zawsze, weekendowy dzień wolny. Szkoda, że nie było szybciej, że piątek był trzeci, bo i tak wtedy był czwarty sobota.
Wolne i wtedy piąty niedziela by była, gdyby tak wypadało. No niestety świat nie jest idealny, aczkolwiek po prostu ten program chcieliśmy zaznaczyć, iż majówka to bardzo ciekawy ewenement na skalę ogólnokrajową od Bydgoszczy do Malborka, iż jest to przedziwny okres tak naprawdę splotu wielu świąt i takich nowoczesnych jak nowoczesnych, 300 lat temu konstytucja, nowoczesne święta, że takich ustanowionych niedawno świąt i bardzo szeroko świętowanych jak 3 maja i święta pracy, które stosowano już od czasów PRL-u i dzięki temu powstało, tak przynajmniej mówi bardzo wiele osób, święto grilla między 1 a 3 maja, a w tym roku między 1 a 4 maja. Niestety także musimy Państwu przypomnieć, że majówka dobiega końca wraz z końcem dniem dzisiejszym. Dziękujemy za oglądanie i mimo zakończenia majówki prosimy o dalsze oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota, w szczególności Dziś w Kibelku i Króliczych Światowych Informacji. Czemu ich? Bo tam są informacje najważniejsze z tych najważniejszych.